R T X dwa tysiące sześćdziesiąt Super, dwa tysiące siedemdziesiąt Super, wreszcie dwa tysiące osiemdziesiąt Super. To prawdopodobnie ostatni z zaprezentowanych modeli z tej serii. Najlepszy, najwydajniejszy, a być może także i najciekawszy z punktu widzenia konsumenta. Czy R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super dogoni dużo droższego R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć dokładnie w tym materiale. GeForce R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super to podobnie jak jej starsze siostry zmodernizowana wersja karty, która nie nosiła tego cudownego dopisku. W porównaniu z dwa tysiące osiemdziesiątką nasza debiutantka może popisać się liczbą trzech tysięcy siedemdziesięciu dwóch jednostek C U D A, to o sto dwadzieścia osiem jednostek więcej niż w zwykłej osiemdziesiątce. Wzrosty nastąpiły także w zakresie pamięci L jeden, tensorów, jednostek R T oraz tych odpowiadających za tekstury. Nie są to żadne przełomowe zmiany, aczkolwiek każda z nich dołoży cegiełkę do zapowiadanych osiągów wersji Super. Najistotniejszą zmianą z punktu widzenia konsumenta jest ta dotycząca pamięci. Co prawda dalej Super korzysta z ośmiogigabajtowego V RAM-u, ale co ciekawe, taktowanego zegarem bliskim tysiąca dziewięciuset pięćdziesięciu megaherców. Przy dwustupięćdziesięciosześciobitowej szynie pamięci przekłada się to na przepustowość rzędu czterystu dziewięćdziesięciu sześciu gigabajtów na sekundę, o pięćdziesiąt większej niż w modelu dwa tysiące osiemdziesiąt. T D P karty zwiększono do poziomu dwustu pięćdziesięciu watów i podobnie jak miało to miejsce w podstawowej wersji modelu, zasilamy ją wtyczkami sześć i sześć plus dwa pin.
Wygląd wersji dwa tysiące osiemdziesiąt Super jest niemalże identyczny jak wersji podstawowej dwa tysiące osiemdziesiąt. No dobrze, różnią się one kilkoma szczegółami, ale są to tylko zabiegi czysto estetyczne, jak chociażby ten element lustrzany znajdujący się na głównej stronie karty graficznej. No i oczywiście ma on przypominać nam, po co w ogóle seria R T X powstała, po to, żeby pokazywać zalety ray tracingu. Mamy także dopiski Super, także na tej stronie, jak i na rewersie, dokładnie na backplate, który znajduje się dokładnie w tym miejscu. I to byłoby na tyle. Zapraszam Was na testy tej oto karty graficznej, a także innych R T X-ów. Czas start.
Od razu chciałbym zaznaczyć, że porównanie objęło trzy modele referencyjne: R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super, R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super i R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Wszystkie te karty testowane były w wersjach Founders. Zwykły R T X dwa tysiące osiemdziesiąt to model Ventus O C od firmy M S I. Uwaga, tak samo taktowany jak wersja Founders Edition, co akurat jest wynikiem zgrabnej sztuczki marketingowej NVIDIA i vendorów. Gadu gadu, ale jak wydajność R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super wygląda na tle zwykłej dwa tysiące osiemdziesiąt, a co myślę najważniejsze modelu dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. A więc Super bez żadnego problemu pokonuje podstawową wersję karty z układem T U sto cztery. Włączając w to ocenę dwóch rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p i dwa tysiące sto sześćdziesiąt p, różnica pomiędzy tymi kartami w uśrednieniu wynosi sześć procent.
Nie zauważyłem żadnych anomalii testowych czy też specjalnych korzyści wynikających z zastosowania szybszej pamięci. Największe dysproporcje zachodziły w Wiedźminie, Forzie Horizon cztery i Battlefield pięć, ale nawet w tych tytułach różnica w osiągach pomiędzy wersją Super a zwykłą dwa tysiące osiemdziesiątką nie przekroczyła dziesięciu procent. Za to część konsumentów zacierała ręce w obliczu premiery Super, licząc na kartę bliską wydajności R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, uwaga, w cenie zwykłego modelu dwa tysiące osiemdziesiąt. No byłby to swoisty strzał w kolano wykonany przez zielonych, a co pokazują wyniki użytkownicy kart z układem T U sto dwa wcale nie muszą brać waleriany na uspokojenie. Liczby mówią wszystko. Usprawniona dwa tysiące osiemdziesiąt traci do Ti ponad jedenaście procent w tysiąc czterysta czterdzieści p i blisko piętnaście procent w cztery K. Z tym, że nie jest to ostatnie słowo wypowiedziane przez najwyższy w hierarchii model NVIDII. Otóż wersja F E ze względu na limity mocy i te odpowiadające za temperatury w trakcie moich testów pracowała z zegarem aż o dwieście pięćdziesiąt megaherców niższym od wersji dwa tysiące osiemdziesiąt Super. Kiedy przesunąłem w programie M S I Afterburner wszystkie suwaki w prawą stronę, T I zyskała kolejne sześć procent do osiągów. Jeśli więc dysponujecie wersjami niereferencyjnymi tej karty, to możecie być pewni, że wasza sztuka dwa tysiące osiemdziesiąt Ti wyprzedzi konstrukcję dwa tysiące osiemdziesiąt Super o blisko dwadzieścia procent. Dużo ciekawiej wyglądają za to testy O C. Podniesienie taktowań R T X dwa tysiące osiemdziesiąt do poziomu wersji Super z równoczesnym overclockingiem obu układów graficznych powoduje, że strata słabszego modelu zamyka się w przedziale od trzech do maksymalnie siedmiu procent i to z zastrzeżeniem, że wasz model Super będzie kręcił się równie dobrze jak mój.
Na całe szczęście podczas wykonywania testów R T X dwa tysiące osiemdziesiąt w moim pokoju nie panowały afrykańskie klimaty. Temperatura była znośna i to się przełożyło także na model Founders Edition, kiedy wcześniej R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super notowały ponad osiemdziesiąt trzy stopnie. Teraz się okazuje, że taki R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super właśnie w edycji Founders Edition maksymalnie po overclockingu Uzyskiwał temperaturę siedemdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza przy dwóch tysiącach stu pięćdziesięciu obrotach na minutę, co jest moim zdaniem całkiem niezłym wynikiem jak na kartę z układem referencyjnym, co bardzo bym chciał podkreślić. Kwestia poboru mocy, cóż, wyświetlę Wam teraz planszę i chyba wszystko powinno być jasne. Żałuję tylko, że nie mogłem wykonać overclockingu R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Przełożyłoby się to oczywiście na wyniki samej karty, ale tak, żebyście zobaczyli, jak faktycznie wygląda różnica w poborze mocy pomiędzy tą najlepszą, a właśnie trochę słabszą edycją R T X-a. No cóż, tutaj R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super, szczególnie po overclockingu, pobiera około dwadzieścia do dwudziestu pięciu watów więcej od wersji dwa tysiące osiemdziesiąt. Wielkich zmian nie ma, a trzeba podkreślić, że korzystałem z wersji Ventus O C, która także może pobierać nieco więcej mocy od wersji Founders Edition dwa tysiące osiemdziesiąt. Na całe szczęście R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super jest bardzo łatwo podsumować. Debiutuje ta karta w cenie dwa tysiące osiemdziesiąt, a oferuje o kilka procent wyższą od niej wydajność, a więc użytkownicy otrzymują w bardzo podobnej kwocie zakupu kartę wydajniejszą i chyba każdy z nas powinien się z tego cieszyć. No chyba że Ty w ostatnich trzech, czterech tygodniach kupiłeś dwa tysiące osiemdziesiąt i w tym momencie tracisz te kilka procent do osiągów. Nie jest to może jakaś kolosalna różnica, aczkolwiek szkoda, bowiem są to jakby darmowe przyrosty wynikające z zakupu karty po bardzo podobnej cenie zakupu. Najtańsze dwa tysiące osiemdziesiąt Super powinny kosztować około trzy tysiące sto do trzech tysięcy dwustu złotych. Sugeruje się cenami R T X-ów dwa tysiące sześćdziesiąt Super, em, których niektóre wersje kosztują mniej od tej deklarowanej przez NVIDIA. Z kolei najlepsze wersje od trzech tysięcy trzystu do nawet czterech tysięcy złotych za te najbardziej upakowane wersje z all-in-one'ami, a także z blokami wodnymi do Custom L C. Cóż, karta pobiera więcej mocy, na pewno jej układ chłodzenia będzie troszkę głośniejszy niż w wersji podstawowej lub temperatury będą wyższe. To wynika oczywiście z wydzielania, emitowania, em, większej ilości ciepła. Tak sobie myślę, co jeszcze mógłbym tutaj podkreślić. Aha, no i przede wszystkim porównaniu do R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. No słuchajcie, jeśli liczyliście na kartę o wydajności porównywalnej z R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, no to możecie być rozczarowani, absolutnie daleko tej karcie do dwa tysiące osiemdziesiąt Ti. Cały czas uważam, że pozycja tej najwydajniejszej karty zielonych jest niezagrożona. Strata, no myślę, od piętnastu do dwudziestu procent jeszcze jest zbyt dużo, byśmy mówili o jakimś overclockingu, który jest w stanie dogonić wersję Ti. Absolutnie nie ma na to miejsca. To jest zupełnie inny model karty, inaczej występujący w hierarchii. Pytanie tylko, czy jego cena jest sensowna. Ja uważam, że nie, ale o to już oczywiście możemy się spierać w komentarzach, w kolejnych publikacjach. To tyle ode mnie, moi drodzy. Znacie wydajność R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, na pewno część z Was będzie czekała na wersje niereferencyjne. One mają przyjść wraz z jej premierą, czyli teoretycznie dzisiaj mają być już dostępne. Zobaczymy, jak to będzie się układało na rynku, czy najpierw NVIDIA nie będzie chciała sprzedać wersji Founders Edition. To wszystko się okaże niebawem. Ja już mówię, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo na kanale TechLipton i pa pa! Miłego oglądania.